Dobry wieczór Państwu. Proszę Państwa, z prawdziwą przyjemnością prezentuję Państwu ten obiekt. Z taką przyjemnością i wręcz namaszczeniem, delektując się tym, że trzymam go teraz tutaj w rękach przed obiektywem. Proszę Państwa, jeden z najznakomitszych medali Polski Królewskiej, jakie mieliśmy przyjemność zaoferować w historii działalności naszej firmy. Jest to pozycja okładkowa. Zajmując się już wiele, wiele lat numizmatyką, w pewnym momencie dojrzałem do zachwycenia się medalami królewskimi. I proszę Państwa, na licznej, mnogiej emisji medali z okresu szczególnie XVII-XVIII wieku, gdyż XIX wiek tutaj już zmienia się forma medalu. Tutaj już ten medal przechodzi w coś innego niż ten prawdziwe królewskie. Mamy spore opatrzenie z tym, jak medale mogą wyglądać, co jest możliwe do zdobycia w medalach, jaki stan jest tym w pełni akceptowalnym szczytem, powiedzmy, możliwości dla danego typu i na co zwracać uwagę. Proszę Państwa, na skali właśnie, na tle tychże medali, które widziałem, ten jest jednym z takich, który zachwyca mnie najbardziej. Nie jest to, proszę Państwa, jakiś, nie wiem, chwyt marketingowy mający tutaj na celu zwiększenie wartości czy większej agresji przy licytacji, większej desperacji przy tym. Proszę Państwa, tutaj no, nie tylko ja widzę te atuty tego medalu, a niniejszy film to przede wszystkim chęć podzielenia się z Państwem właśnie moimi odczuciami i obserwacjami odnośnie tego medalu i tego, co w nim jest najpiękniejsze. Proszę zobaczyć chociażby tutaj na portret Marii Kazimiery z tej strony, uchwycony właśnie tak lekko bokiem do światła. Widzimy, jak nietknięty jest relief tegoż medalu. Czyli mamy tutaj taką tą fakturę niepolerowanego, żywego tego stempla, w którego wbito model z taką charakterystyczną meszkowatą fakturą, taką satynową tą powierzchnią i widać, że ta satyna jest niepościerana i niewyświecona nigdzie. Tu ma jakieś drobne otarcia, ale generalnie po całości. W efekcie widzimy ten efekt taki jak na współczesnej lustrzance, kontrastujący z tym bardzo mocnym, intensywnym lustrem tła. Jak przyjrzymy się na tło, to już widzimy, dzieje się wiele więcej. Czyli generalnie tło, miejsce, na które spadały przez lata różne rzeczy, szczególnie jeśli nie było spokojnie, nie wiem, eksponowane w gabinecie, tylko gdzieś w bardziej dostępnym miejscu. Korci w takim tle czasami przetrzeć czymś, zetrzeć na przykład kurz, brud czy pyłek, który spadł. Przy okazji może coś upaść, tak jak widzimy tutaj, więc w tym tle tych skaleczeń jest dość sporo, ale to są wszystkie takie skaleczenia przez nieuwagę bądź lekko przetarciowe, niemniej nie niwelujące samego lustra, które też jest tutaj, proszę Państwa, znakomite. Ale przede wszystkim tenże portret Marii Kazimiery. A dlaczego? Dlatego, proszę Państwa, że jest to medal dwupostaciowy. Z drugiej strony jest jej królewski małżonek, czyli Jan III Sobieski.
Również możemy się zachwycać tym reliefem. Zobaczcie Państwo grubość tego reliefu. Zobaczcie, jak on wyrasta ponad ten medal. Szczególnie tutaj z boku to widać. Po prostu mamy taką bryłę praktycznie na granicy już obiektu będącego wręcz rzeźbą, a nie tylko medalem. Gigantyczny ten relief. Proszę zobaczyć, że tutaj patrząc z boku jesteśmy w stanie rozpoznać postać królewską z samego wyrastającego reliefu. I to samo będziemy mogli pewnie zdziałać z tej strony z Marią Kazimierą. Dokładnie, proszę Państwa. Relief podobnie jak u Marii Kazimiery, choć może delikatnie mniej perfekcyjny na tych najwyższych elementach. Czyli tu mamy takie minimalne jakby starcie tego już meszku i wyświecenie, ale też, proszę Państwa, zachwycający. A dlaczego tak zachwycał mnie portret Marii Kazimiery z tej strony? Gdyż właśnie przy medalach dwupostaciowych, jeżeli z jednej strony mamy postać królewską, z doświadczenia, proszę Państwa, jest tak, że medale te zbierane później przez kolekcjonerów czy przez ówczesnych w epoce bardziej były zbierane jednak przez postać samego króla, a nie jego królewskiej małżonki. W efekcie eksponowane w gabinetach, nie tak miękkich gobęczkach, jak tutaj mamy, tylko zapewne na twardych, drewnianych szufladkach w najlepszym przypadku, a czasami, nie wiem, może na marmurowych półkach, kładzione były tak, żeby można było patrzeć na tego króla. A w efekcie dostawało się po licu jegoż małżonki. I z reguły, proszę Państwa, przy tych medalach niestety jest tak, że mamy nierówność zachowania stron, czyli mamy fajne królewskie oblicze i sklepane loczki, policzek i tak dalej jego małżonki, a tu obydwie strony są równe. Żeby nie być gołosłownym w tym temacie, zobaczcie Państwo medal, który mieliśmy w ofercie wcześniej, jedyny raz właśnie dokładnie ten sam typ. Tu był też Sobieski z jednej strony, już widać, że wcale nie tak perfekcyjny, mimo że ma mniej jakichś skaleczeń w tle, czy to tło jest powiedzmy bezskaleczeniowe, ale nie ma już takiego połysku i ten relief nie ma tej ostrości, nie ma tego fajnego matu, ale proszę zobaczyć, druga strona o ile jest gorsza od pierwszej. Czyli tutaj na tej stronie już w ogóle praktycznie nie widzimy menniczej świeżości, ewentualnie może nawet jakieś delikatne stłumienie tego, może jakimś zmatowieniem, ciężko powiedzieć, ale tutaj już przyklepane są te włosy wyraźniej. Królewskie oblicze ostrzejsze, ta strona słabsza, po prostu kładziony zazwyczaj na tą stronę. Ten medal, proszę Państwa, oferowany przez nas na aukcji zimowej 2021 roku osiągnął w licytacji 66 080 zł, licząc opłatą. Tak wyglądał. A teraz zobaczmy na tego.
Proszę Państwa, różnie można na to patrzeć. Czyli biorąc teraz ten medal do ręki, wcale bym się nie zdziwił, jakby ktoś w tej chwili napisał komentarz na zasadzie, że ten jest brzydszy, bo ma więcej skaleczeń w tle. Ale proszę Państwa, skaleczenia to nie wszystko. Te ryski to nie wszystko. Tutaj oceniamy wypadkową tego, co jest możliwe i tego, jak on się zachował. Dla mnie ten medal jest znakomity, wybitny swoją świeżością stempla i tym lustrem, które mamy w tle, które jest po prostu no, takie, że jest do przejrzenia się. I z drugiej strony to samo i tym swoim wspaniałym, nietkniętym reliefem. Popatrzmy tutaj na twarz Marii Kazimiery i popatrzmy teraz tutaj na tą. Zresztą możemy to samo zrobić w oparciu o zdjęcia, żeby mieć porównanie. Proszę bardzo, tu mamy zdjęcie i tutaj, o, tu dopiero widać to, o czym mówię, proszę Państwa, nie na tej kamerce z telefonu, tylko na dużym, porządnym zdjęciu makro. Absolutnie rewelacja na wszystkich najwyższych partiach. I przejrzyjmy teraz drugą stronę. Tu to, co mówiłem, odrobinę mniej świeża idealność tego policzka, ale też znakomicie. Tutaj lekkie skrobnięcie na skraju szaty. Strona ta, a teraz zobaczmy ten drugi w powiększeniu. Widać mniejszą świeżość, choć tło rzeczywiście przy mniejszej ilości skaleczeń niż tego egzemplarza. Coś pięknego. Proszę Państwa, a na co jeszcze warto zwrócić uwagę przy tym medalu, co warto tu jeszcze nadmienić? Wykonany przez wówczas głównego medaliera gdańskiej pracowni, Jana Hyna Młodszego i tutaj jego sygnatury IH. Medal jest na dziesięciolecie panowania pary królewskiej, czyli 1786 rok. Proszę Państwa, skąd to wiemy? Z zapisu daty w chronogramie. To jest to, o czym kiedyś mówiłem już u nas na filmie, jak czytać te daty, bo gdy Państwo zobaczą jedną i drugą stronę, to nigdzie tej daty nie zauważycie na tym medalu fizycznie napisanej cyframi arabskimi czy to rzymskimi. Natomiast bardzo łatwo możemy się pobawić w jej zliczenie. Proszę Państwa, większe litery napisów są jednocześnie odpowiednikami cyfr rzymskich. Mamy V, czyli 5, 1, 5. Musimy dodawać te liczby, czyli mamy 6 plus 5, 11. Mamy C, czyli mamy setkę. Mamy 111, 112, 122. M, czyli mamy 1000, 1122, 1123, bo mamy jedynkę, 1124, kolejna jedynka i dodajemy 50, czyli 1174, 1175, mamy 500, czyli 1675, mamy jedynkę, 1676, mamy dwie piątki, czyli plus dziesiątka, 1686.
I ta data powinna również być tak samo zapisana z drugiej strony. Zobaczmy, czy tak jest. 500, 510, 560, 561. Dodajmy tutaj dziesiątkę, 571, 572, 573, 574, 579, 679, 680, 681, 686, 1686. 1686, proszę Państwa, również z tej strony. Co jeszcze? Coś, co mamy w tle za obliczem króla, za popiersiem królewskim, a co nie jest związane z wybiciem samego medalu, ale z jego późniejszymi losami, coś, co teraz pięknie nazywałem proweniencją. Czyli mamy tutaj puncę zbioru Potockich. Jednego z największych zbiorów numizmatów polskich, tworzonego od początku w zasadzie XIX wieku, najpierw przez Franciszka Potockiego, później zbiór przez jakiś czas pasywny, rozwijany w drugiej swej fali wielkiego rozwoju w końcówce XIX wieku, początkach XX wieku przez Andrzeja Potockiego. Jednocześnie zbiór zarządzany i efektywnie gospodarowany między innymi przez Władysława Bartynowskiego jako jedną z osób, które opiekował się tym zbiorem, opracowywał jego katalog i administrował nim. I jest to jedna z nielicznych tych wielkich kolekcji starych numizmatycznych, gdzie numizmaty były również w obrocie, czyli w ramach pozyskiwanych dużych kolekcji pojawiały się dublety i następnie Bartynowski miał prawo dysponowania tymi dubletami, ich sprzedaży, wymiany i tak dalej, czyli monety z puncą Potockich co jakiś czas, a nawet w miarę regularnie goszczą w handlu. Także, proszę Państwa, to dodatkowo znakomita proweniencja świetnego zbioru dawnego magnackiego. I ostatnia rzecz, przy medalach warto jeszcze oglądać obrzeże. Nie tylko pod kątem tego, czy ono ma uszkodzenia, jakieś wady, ale też pod kątem tego, jak ono wygląda, gdyż przy tych dużych, wielkich krążkach jest ono bardzo specyficzne, z takimi lekkimi krawędziami ostrzejszymi właśnie wychodzącymi tutaj już nad rant. Jak widzimy takie obrzeże, to widzimy, proszę Państwa, tutaj wszystko nietknięte. Co ciekawe, na przykład medale z pierwszej połowy XVII wieku, nie wiem jak to technologicznie wytłumaczyć, ale mają obrzeże bardziej polerowane, z takim specyficznym zasaniem do środka w jakby swoim centrum, czyli tak bardziej mówiąc obrazowo, troszkę jakby było wgłębienie na pasek klinowy przy starych medalach. Między innymi niedawno mogliśmy obserwować na YouTubie prezentację medalu Smoleńsk, znakomitego medalu, który sprzedał się za netto chyba na aukcji 190 tysięcy złotych i tam na filmie była prezentacja zarówno wyobrażeń awersu i rewersu. Nie było odniesienia do obrzeża, ale był moment pokazywania właśnie obrzeża w ten sposób i tam było świetnie widać właśnie oryginalność tego obrzeża i tą właściwą cechę jego, czyli właśnie takie wgłębienie na pasek klinowy. Natomiast ten już jest późniejszym, tu już technika jest trochę inna, zresztą Smoleńsk przy całej swojej urodzie i olbrzymiej średnicy jest medalem jednak niskoreliefowym, natomiast tutaj mamy giganta już w innej technice bitej. I proszę Państwa, jeszcze odnosząc się właśnie do tego giganta, znajdźmy porównanie, odniesienie skali. Medal, ja go tak nazywam brylasty wręcz, bo to jest naprawdę olbrzymia bryła srebra. Nie dość, że jest duży średnicą, możemy zresztą ją zaraz zmierzyć na Państwa oczach. Średnica tego medalu to jest 52 mm plus minus. To jest masywny i bardzo wysokoreliefowy. A jak się to ma na przykład do czegoś, co Państwo bardziej znają z tego okresu? Talar przy nim wygląda tak. I mniejszy średnicą, i przede wszystkim niskoreliefowy. No ale to jest, proszę Państwa, moneta obiegowa. Ona nie może mieć takiego reliefu jak tutaj. Ten relief byłby tym, co moment najbardziej ucierpiałoby w obiegu. W efekcie starło się i no, wyglądało szybko szpetnie. Natomiast niski relief zapewniał większą żywotność w tymże obiegu. Dukat, czyli największy nominał rozrachunkowy ówczesnych czasów. Pojedynczy dukat złoty, to mamy takie maleństwo przy tymże medalu. Także no, efektowna pozycja, ale nie wszystkie medale, proszę Państwa, z tego okresu tak wyglądają. Dla porównania mamy tutaj jeszcze trzy inne medale. Tutaj jest bardzo fajny medal z Hawelem Korybutem. Już widzimy, że jest pozycją i mniejszą, i owszem, wysokoreliefową, ale z jednej strony, czyli bardzo wysoki relief popiersia królewskiego. Też możemy z boku rozpoznać, co to jest, ale druga strona już bardziej poszła na łatwiznę, czyli taka standardowa płytka niskoreliefowa, a tutaj są dwa olbrzymie reliefy. Tu medal odrobinę późniejszy, mniej więcej końcówka XVII wieku, August II Mocny. Tak wygląda w odniesieniu skali, jeden do drugiego. I jednocześnie widzimy, jak inny relief. Praktycznie można powiedzieć zbliżony do monetarnego, nie wystający ponad krawędź obrzeża. Tutaj o tyle ciekawy, że napisowy na obrzeżu. A tutaj medal z czasów Sobieskiego. Mniej więcej ten sam okres, to jest mniej więcej chyba 675 rok. O, zresztą dobrze pamiętam, że Państwa data jest pod popiersiem małej Radziwiłły. Notabene, jeśli dobrze pamiętam, był to medal właśnie z Karoliną Radziwiłłą, która tutaj wygląda dostojnie, zresztą bardzo podobnie do tej Kazimiery, to tak trochę może sztampowo potraktowane tutaj jest przez medaliera. A proszę Państwa, jeśli dobrze pamiętam, nie odpowiadam za to w 100%, ale wydaje mi się, że medal ten był przygotowany w momencie, gdy ta Karolina Radziwiłła miała bodajże 8 lat. Czyli proszę zobaczyć, tak naprawdę po tym portrecie można powiedzieć, że taka młoda kobieta, panna na wydaniu co najwyżej, a nie ośmiolatka. Ale jednak ona to jest najprawdopodobniej w wieku mniej więcej 8 lat. Informacja do sprawdzenia zapewne w internetach, ona mi tylko gdzieś tak kołacze się w pamięci. Ale proszę zobaczyć, przede wszystkim mniejszy średnicą i też Nie tak wysoko reliefowy, czyli mamy tylnią stronę zupełnie niską, przód trochę wyższy. Także patrząc chociażby na zestawienie z tymi innymi medalami, notabene te wszystkie pozycje porównawcze tutaj to też są z bieżącej oferty aukcyjnej, być może pomoże to Państwu w jakiś sposób zrozumieć też, będąc chociażby niedoświadczonym w temacie medali, wyjątkowość tego właśnie egzemplarza i mój szczery, niekłamany zachwyt, proszę Państwa, nad tą pozycją. Naprawdę, naprawdę znakomity w swojej klasie. Jedyne, co mi pozostaje, proszę Państwa, do dodania na koniec, to nie licytujcie go zbyt mocno, <laughs> żeby przyszły właściciel mógł się cieszyć pięknem posiadanego obiektu i nie boleć za bardzo nad wydaną kwotą, gdyż, proszę Państwa, ten medal wzbudza takie zainteresowanie, że ciężko mi oszacować jego wynikową kwotę, ale myślę, że może tu być naprawdę na wysokich poziomach. Coś pięknego. Wyjątkowy w swej klasie, znakomity medal 10 lat panowania pary królewskiej Jana III Sobieskiego i Marii Kazimiery. Aukcja jesienna u nas, 7 października. Będzie transmisja online z licytacji, także będą mogli Państwo zobaczyć, co się będzie działo na licytacji tegoż medalu. Zapraszam serdecznie.